Cześć, witam Cię na kanale A B C Inwestowania. Dzisiaj opowiemy sobie o przepływach pienięży w spółkach, w raportach finansowych. E, oczywiście skorzystamy standardowo z Biznes Radar. Dalej będzie nam przyświecać e, spółka A C Autogaz. E, I moim zdaniem, a przynajmniej ja z przepływów pieniężnych nie za bardzo korzystam. E, opowiem Wam pokrótce, o co tutaj chodzi, aczkolwiek sami sobie zdecydujecie, czy warto brać te informacje mocno pod, pod uwagę ze względu na to, jak się je wylicza. Także wchodzimy na zakładkę analiza finansowa, raporty finansowe, przepływy pieniężne. Mamy oczywiście wszystkie wyniki z poprzednich lat. Pierwsza zakładka to jest przepływy pieniężne z działalności, pierwsza pozycja, przepływy pieniężne z działalności operacyjnej. I jak widzicie, to jest istna kolejka górska. E, przeczytam Wam krótką, e, krótką regułę e, tych przepływów pieniężnych. To ilość gotówki generowanej z regularnych operacji biznesowych firmy. Będą to w dużej mierze przepływy wynikające ze sprzedaży, zapłaty za materiały, wypłaty wynagrodzeń, reklamy, remontów oraz pokrywania innych bieżących wydatków. Czyli wystarczy, że spółka w danym okresie będzie miała od swojego dostawcy dodatkowy rabat na jakieś tam materiały, które są im potrzebne do produkcji. Zakupi sobie ich nie za dwa miliony, ale za dwadzieścia milionów, więc to już jest pierwsza rzecz, jaka zakrzywia nam realną, realną sytuację firmy. Wystarczy, że jakaś faktura bądź jakaś zapłata firmie za wykonane usługi będzie rozliczona drugiego stycznia roku następnego, mimo że spółka cały rok bardzo mocno pracowała na to i ponosiła wiele kosztów, to i tak to się zaliczy w następnym okresie. Dlatego moim zdaniem osobiście nie za bardzo jest sens zwracać na to mm, uwagę, no bo tak jak mówię, no żadnych ciekawych dla nas informacji to nie wnosi. No byłby problem, gdyby spółka była blisko zera albo miała jakieś na przykład ujemne, ujemne tutaj wartości, aczkolwiek w tym wypadku tutaj nic się nie dzieje, wszystko jest w miarę stabilne, także, e, także przechodzimy sobie, mm, sobie dalej. Następna jest e, amortyzacja, tak? Czyli tutaj też wyliczamy amortyzację, można wyliczać na różne sposoby. Z reguły amortyzacja to jest te, powiedzmy dziesięć procent wartości danej rzeczy. Amortyzacja służy po to, żeby wyliczać spadek wartości danych aktywów, jakichś budynków, samochodów czy, czy innych rzeczy, które firma ma. Też nam to za wiele nie powie, nie wiemy do końca, czy ona jest dobrze wyliczana. Generalnie tutaj widać ewidentnie, że ona rośnie wraz ze spółką. Tylko wynika to też z tego, że ona coraz więcej ma aktywów, tak? Więc im więcej aktywów, tym większa amortyzacja z czasem. Koszty też, jest inflacja, więc koszty amortyzacji też pewnie są wyliczane coraz, coraz wyższe w jakiś tam sposób, więc, więc amortyzacja też nam de facto za wiele nie, nie mówi i, i możemy iść dalej. Przepływy pieniężne z działalności inwestycyjnej i tutaj wynikają one z zakupu lub zbycia aktywów trwałych, tak? Czyli firma kupuje nowe maszyny, nowe, nowy budynek, nową nieruchomość, yy, no, czy działkę budowlaną, tak? I różnego rodzaju inne rzeczy, które, w które spółka inwestuje po to, żeby mieć w przyszłości większy przychód. Następnie mamy capex i tutaj pozwolę sobie przeczytać Wam jeszcze też regułkę. Zalicza się do nich, zaliczają się do nich modernizację posiadanych aktywów, przygotowanie aktywów do wykorzystywania w działalności przedsiębiorstwa, adaptowanie nieruchomości lub aktywów do innego użytku, rozpoczęcie nowej działalności lub przejęcie innego przedsiębiorstwa. I on jest podawany mm, jako pozycja dodatnia ze względu na to, przynajmniej tyle udało mi się zorientować, jeśli nie, to, to chętnie posłucham, mógłby mnie ktoś poprawić. E, wynika z tego, że ona jest zaliczana jako e, taka inwestycja w wartość spółki, dlatego jest podawana e, w opcji e, dodanej, mimo że fizycznie to jest na początku jakiś tam, mm, jakiś tam koszt dla firmy. Więc tutaj też bym się za mocno nie, nie zagłębiał. E, idźmy dalej. Przepływy pieniężne z działalności finansowej. Mm, to wszelkie przychody i koszty, które wiążą się z finansowaniem przedsiębiorstwa poprzez emisję obligacji, akcji, spłaty kredytów, pożyczek czy wypłaty z tytułu dywidendy. I tutaj mamy poniżej e, pozycję emisja akcji, dywidenda. Jak tu zobaczymy, tu jest e, e, fajnie to pokazane. Tu jest na przykład zero, e, ze względu na to, że spółka zdecydowała o e, przeznaczeniu zysku zamiast na dywidendę o skupie akcji własnych. I e, odbywało się to w roku, bo mm, W Z, walne zgromadzenie decyduje zazwyczaj o finansach z danego roku na następny rok, tak? Czyli zamykamy rok dwa tysiące, powiedzmy dwudziesty drugi i firma w dwa tysiące dwudziestym trzecim decyduje, co zrobić z tym zyskiem, w jaki sposób go podzielić. Można go podzielić na, na kilka opcji, już też to mówiłem. Można wypłacić dywidendę, zwiększyć fundusz zapasowy, bądź e, dokonywać skupu akcji własnych. Tak też wydarzyło się w przypadku spółki A C G. Ja sobie tu e, pozwolę wejść na wskaźniki. Jak zobaczycie, tutaj w tym dwa tysiące dwudziestym drugim jest cały czas ta sama ilość akcji, ale spółka skupywała w tym okresie akcje, po czym one były na jej koncie, ale w pewnym momencie zdecydowała o tym, aby je wy-, wygasić, wyłączyć, tak? Po prostu je usunęli, stąd spadła ilość, ilość akcji dostępnych na, na rynku, no co podniosło wartość jednej akcji na spółkę, tak? Bo wartość dzieli się teraz, spółki dzieli się przez dziewięć milionów, a nie przez dziesięć milionów, także to też są dobre ruchy spółek. Daje to też duży potencjał, mając akcje na wyższe dywidendy w przyszłości. I tak też było w przypadku A C G, który wypłacił w tym roku, w zeszłym roku nie dokonywał wypłaty za dwa dwadzieścia dwa w dwa dwadzieścia trzy, ale jest rok dwa dwadzieścia cztery i z zysku dwa, z dwa tysiące dwudziestego trzeciego wypłacili aż trzy złote. Tu też kwota y, wzrosła. Podejrzewam, że, że musiała tu gdzieś zostać jeszcze jakieś dodatkowe fundusze, y, które przeznaczyli, dlatego zwiększyli tą, znacznie tą dywidendę w porównaniu do dwa dwadzieścia jeden. No i mamy, no może nie rekordową, bo tu pięć złotych, trzy dziewięćdziesiąt cztery, no ale jedną z wyższych przez ostatnie pięć, pięć lat mamy, mamy trzy złote, co przy e, mniej więcej takiej cenie akcji, e, osobiście miałem ich trochę, dało mi około tam dziesięć czy ponad dziesięć procent e, zwrotu, bo to już jest po odcięciu jakby ceny dywidendy, ale to sobie zostawmy, to sobie zostawmy na inny materiał. Wróćmy do tych przepływów pieniężnych. Także zostaliśmy na dywidendach. Skup akcji własnych, no to jest akurat y, dla wersji premium, ale jak widzicie, tu się jakieś wartości pojawiają, dlatego spółka już wcześniej y, za jakieś tam nadwyżki finansowe y, pewnie dokonywała powoli tego skupu, tylko dopiero w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim do, e, zdecydowała, aby je mm, zrealizowała to, co chciała, czyli skupiła tyle akcji, ile potrzebowała i dopiero w dwudziestym trzecim zdecydowała o tym, aby je, e, aby je anulować, wyłączyć, wygasić, czy, czy e, zwał jak zwał. E, płatności z tytułu umów leasingu, e, szczerze średnio potrzebna dla mnie informacja. Może ktoś to analizuje, może przy niektórych, przepraszam, spółkach ma to jakąś większą wartość. Idźmy dalej. I teraz są przepływy pieniężne razem, czyli różnica między wpływami gotówki a wydatkami w danym okresie. Przepływy gotówki bezpośrednio wpływają na płynność firmy w zależności od tego, w zależności od tego, jaką ilość gotówki firma posiadała na początku okresu, ile wpłynęło, a ile wydała. Takie będzie saldo gotówki na koniec tego okresu. I teraz tak, jak widzimy, tu też są bardzo różne e, wartości, często są nawet ujemne, ale to nie znaczy, że spółka po prostu wydała więcej niż zarobiła. E, to są tylko i wyłącznie przepływy w danym okresie. Mamy tu poniżej jeszcze coś jak free cash flow, to jest w wersji premium. Podejrzewam, że tu będzie całkiem niezła suma, z której spółka mogła sobie po prostu zaciągnąć tam ten drobny milion i po prostu dopłacić tam do dywidendy czy do innych, innych kosztów. Są też takie lata, gdzie, gdzie spółka mocno poszła, e, zwiększyła sobie ten mm, cash flow, e, czyli zapasy gotówkowe. Także tak jak mówię, no za wiele ciekawych informacji tutaj w tych przepływach nie ma. Z reguły na to nie patrzę ze względu na to, że jest na tyle dużo e, różnego rodzaju czynników, informacji, które musi inwestor przeanalizować i podjąć decyzję. Gdybyśmy się mieli opierać na mm, tak mało wartościowych informacjach e, w większości spółek, no dostalibyśmy po prostu, tak mi się wydaje, wodogłowia, tak? Trzeba wybrać te najważniejsze, naj, najistotniejsze, zdecydowanie ważniejszym będzie informacja o tym, jaka spółka miała przychód bądź końcowy zysk, e, lub informacja, czy wypłaca dywidendę, od ilu lat wypłaca dywidendę, jaka będzie potencjalna dywidenda, więc bardziej się nad tym skupiamy niż na przepływach pieniężnych, nad którymi no, czasami przypadek jeden, dwa dni mogą mieć wpływ na, na jej wynik. Dobra, to tyle jeśli chodzi o przepływy pieniężne. Dzięki za uwagę. Jeśli Ci się podobało, zostaw lajka, suba. Jeśli doceniasz jeszcze bardziej mój materiał, to możesz albo mój kanał wesprzeć, albo postawić mi kawuchę. Z góry dziękuję. Także Tyle z mojej strony. Jeszcze chciałbym tylko dodać, że mamy grupę na Facebooku. W opisie pod filmem znajdziesz link do grupy. Tam robimy analizy fundamentalne, rozmawiamy o potencjalnych ciekawych spółkach, analizujemy je i tak dalej, i tak dalej. Także jest tam sporo też informacji i wiedzy, więc jeśli chcesz dołączyć, to zapraszam. Dobra, a teraz dzięki, trzymaj się i cześć.